Śnieg padał gęsto tego grudniowego poranka, okrywając brukowane ulice Krakowa białym całunem milczenia. W małej piekarni na Starym Mieście, gdzie zapach świeżego chleba walczył z mroźnym powietrzem, Anna Kowalska stała przed ladą z ostatnimi drobnymi w kieszeni. Jej wychudłe dłonie drżały, nie tylko z zimna, ale z głodu, który towarzyszył jej już od tygodni. Ile za ten chleb? Zapytała cicho, wskazując na ostatnią bochenek żytniego chleba. 8 złotych, odpowiedział piekarz, nie podnosząc wzroku. Anna przeliczała monety po raz trzeci. 7 złotych i 50 groszy. To wszystko, co miała, to wszystko, co zostało jej po śmierci męża, po utracie pracy, po tym, jak świat jakby zawaliłby się na jej głowę. Czy mógłby pan... Zaczęła niepewnie, ale piekarz już kręcił głową. Nie ma taryfy ulgowej, pani. To czasy ciężkie dla wszystkich. Anna skinęła głową ze zrozumieniem. Znała te czasy. Znała je lepiej niż większość. Gdy wychodziła z piekarni z pustymi rękami, usłyszała cichy płacz. Przy kościele mariackim, skulone w kącie, siedziało dziecko. Chłopczyk, może 8-9-letni, w podartym płaszczu, który dawno przestał chronić przed mrozem. Mamusia, szlochał cicho, tak bardzo chce mi się jeść. Anna zatrzymała się. Coś ścisnęło ją w gardle. Ten chłopczyk przypominał jej własnego syna, którego straciła 2 lata temu w wypadku. Te same ciemne oczy, ta sama bezradność. Nie zastanawiając się długo, podeszła do dziecka. Jak masz na imię, synku? Tomek, wyszeptał chłopiec, patrząc na nią z mieszaniną strachu i nadziei. A gdzie twoja mama? Choruje, bardzo choruje. Nie może wstać z łóżka już od 3 dni. Nie mamy jedzenia. Anna poczuła, jak coś pęka w jej sercu. Bez słowa wróciła do piekarni. Położyła wszystkie swoje pieniądze na ladzie, 7 złotych i 50 groszy, i wskazała na bochenek chleba. Proszę, powiedziała do piekarza, to wszystko, co mam. Piekarz spojrzał na nią, potem na pieniądze, potem znowu na nią. Po chwili wahania podał jej chleb. Niech będzie, mruknął, pozostałe 50 groszy daruję. Anna wzięła chleb i wyszła. Ale zamiast iść do domu, podeszła do Tomka i wcisnęła mu bochenek w ręce. Weź to do mamy, powiedziała łagodnie, i powiedz jej, że ktoś o was pamięta. Chłopiec patrzył na nią z niedowierzaniem. Ale pani, a pani co będzie jadła? Anna uśmiechnęła się smutno. Nie martw się o mnie, synku, jakoś sobie poradzę.
Tomek przytulił chleb do piersi, jakby to był najcenniejszy skarb świata. Dziękuję, szepnął, a łzy radości mieszały się z łzami wzruszenia na jego policzku. Anna patrzyła, jak chłopiec biegnie w stronę jednej z kamienic, ściskając chleb jak talizman nadziei. Dopiero wtedy pozwoliła sobie na własne łzy. Była głodna, była sama, była na skraju rozpaczy. Ale w tej chwili czuła coś, czego nie doświadczała od miesięcy, spokój płynący z czynienia dobra. Nie wiedziała, że za rogiem ktoś obserwował całą scenę. Ktoś, kto za kilka godzin zmieni jej życie w sposób, jakiego nigdy by nie przewidziała. Następnego dnia Anna obudziła się od głośnego pukania do drzwi. Gdy otworzyła, zobaczyła dwóch policjantów w mundurach. Anna Kowalska? Zapytał starszy z nich, sprawdzając notatki. Tak, to ja. Jest pani aresztowana pod zarzutem kradzieży. Ma pani prawo zachować milczenie. Świat zawirował wokół Anny. Kradzież? O czym oni mówią? To musi być jakieś nieporozumienie. Wyszeptała, ale kajdanki już zacisnęły się na jej nadgarstkach. W komisariacie dowiedziała się szczegółów. Właściciel sklepu spożywczego twierdził, że poprzedniego dnia wieczorem Anna ukradła z jego sklepu żywność. Chleb, mleko i konserwy o wartości 30 złotych. Miał świadka, swojego bratanka, który podobno widział ją uciekającą ze sklepu. To nieprawda, protestowała Anna. Wczoraj byłam tylko w piekarni. Kupiłam tam chleb za ostatnie pieniądze, ale piekarz, gdy go przesłuchano, nie potwierdził jej wersji w pełni. Pamiętał ją, ale nie był pewien, czy to było wczoraj, czy przedwczoraj. Chleb sprzedaje przecież codziennie wielu ludziom. Tomek i jego matka? Nikt nie wiedział, gdzie ich szukać. W kamienicy, do której pobiegł chłopiec, mieszkało dziesiątki rodzin. Nikt nie pamiętał żadnego Tomka. Anna spędziła noc w areszcie, próbując zrozumieć, jak jej życie mogło się tak szybko przewrócić do góry nogami. Rano została przewieziona do sądu na rozprawę. Sala sądowa była zimna i ponura. Anna siedziała na ławie oskarżonych, czując na sobie spojrzenia gapiów, którzy przyszli obejrzeć kolejną zbrodnię ubóstwa. Sędzia Marek Nowak wszedł do sali z miną człowieka znudzonego rutyną. To była dla niego kolejna prosta sprawa. Biedna kobieta kradnie jedzenie. Widział setki takich przypadków. Rutyna, paperwork, wyrok i następna sprawa. Prokurator przedstawił oskarżenie. Właściciel sklepu zeznał, opisując rzekomy rabunek. Świadek, młody mężczyzna o podejrzanie wymijającym spojrzeniu, potwierdził, że widział Annę opuszczającą sklep z pełnymi reklamówkami.
Oskarżona kradła, bo była głodna, mówił prokurator. Ale głód nie usprawiedliwia łamania prawa. Musimy chronić uczciwych przedsiębiorców przed tego typu procederami. Kiedy przyszła kolej Anny na obronę, wstała drżącymi nogami. Wysoki sądzie, ja nie kradłam. Wczoraj kupiłam chleb w piekarni za ostatnie pieniądze i dałem go głodnemu dziecku. To prawda, że byłam głodna, że jestem w ciężkiej sytuacji od śmierci męża, ale nigdy nie wzięłabym niczego, co do mnie nie należy. Sędzia Nowak spojrzał na nią z wyraźną ironią. Sędzia Nowak odchylił się w krześle i uśmiechnął się z wyższością, jakiej Anna nigdy wcześniej nie widziała na ludzkiej twarzy. Proszę państwa, powiedział, zwracając się do sali, mamy tutaj prawdziwą święta. Kobieta, która kradnie jedzenie, twierdzi, że oddała je głodnemu dziecku. Jego głos ociekał sarkazmem. Ostatni chleb dziecku, jakże to szlachetne. W sali rozległ się pomruk. Niektórzy ludzie zaczęli się śmiać. Pani Kowalska, kontynuował sędzia, jego głos nabierał jeszcze bardziej drwiącego tonu. Czy pani naprawdę myśli, że ten sąd uwierzy w taką bajkę? Ostatni chleb dziecku? To brzmi jak scenariusz taniego melodramatu. Anna poczuła, jak jej policzki płoną ze wstydu i gniewu. To prawda, wysoki sądzie. Przysięgam na grób mojego syna. Och, proszę! Przerwał jej sędzia, teatralnie wznosząc oczy do nieba. Teraz jeszcze zmarły syn. Co będzie następne? Chora matka, umierający ojciec. Pani naprawdę ma bogatą wyobraźnię. Śmiech w sali stawał się coraz głośniejszy. Anna czuła, jak każdy chichot jest jak cios w twarz. Jej prawda, jej ból, jej akt miłosierdzia, wszystko zostało wyśmiane, zdegradowane do poziomu taniego kłamstwa. Panie sędzio, próbowała jeszcze raz. Nie, proszę posłuchać uważnie. Sędzia Nowak wstał i zaczął krążyć po sali jak aktor na scenie. Mieszkańcy naszego miasta muszą wiedzieć, że nie będziemy tolerować takich wymówek. Ostatni chleb dla dziecka. To ma być usprawiedliwienie kradzieży? To ma wywołać nasze współczucie? Obrońca z urzędu, młody prawnik przeciążony sprawami, nieśmiało próbował interweniować. Panie sędzio, może warto przesłuchać więcej świadków? Po co? Sędzia machnął ręką. Mamy świadka naocznego, mamy pokrzywdzonego, mamy oskarżoną, która wymyśla absurdalne historie. Sprawa jest oczywista.
Anna stała w klatce dla oskarżonych, czując, jak jej świat rozpada się na kawałki. Nie tylko została oskarżona o coś, czego nie zrobiła. Jej jedyny dobry uczynek, chwila, gdy pozwoliła sobie być człowiekiem pomimo własnego cierpienia, został wypaczony i ośmieszony. Moja jedyna wina, powiedziała cicho, ale w nagłej ciszy sali jej słowa brzmiały jak dzwon. To, że uwierzyłam, że dobroć ma jeszcze jakieś znaczenie. Sędzia Nowak zatrzymał się i spojrzał na nią z jeszcze większą pogardą. Dobroć? Zaśmiał się. Pani nazywa kradzież dobrocią? To chyba nowy rodzaj etyki. Nie ukradłam niczego, powiedziała Anna, prostując się, ale nawet gdybym to zrobiła, to tak. Uważam, że nakarmienie głodnego dziecka jest dobrem, nawet jeśli prawo mówi inaczej. Sala eksplodowała szeptem. Sędzia poczuł, że traci kontrolę nad sytuacją. To jest sąd, nie miejsce na filozoficzne rozważania, krzyknął. Zostanie pani skazana na 6 miesięcy więzienia w zawieszeniu i grzywnę w wysokości 500 złotych. To ma być lekcja dla pani i dla wszystkich, którzy myślą, że można łamać prawo pod pretekstem rzekomej dobroci. Anna przyjęła wyrok w milczeniu. Wiedziała, że walka jeszcze się nie skończyła. Wiedziała, że prawda ma sposób na wypłynięcie na powierzchnię. Ale w tej chwili czuła się zdruzgotana nie tylko przez niesprawiedliwość systemu, ale przez okrucieństwo człowieka, który miał być strażnikiem sprawiedliwości. Gdy wyprowadzano ją z sali, usłyszała jeszcze głos sędziego, który żartował z adwokatami. Ostatni chleb dla dziecka. Będę to opowiadał na kolejnym spotkaniu kolegów. Naprawdę, niektórzy ludzie myślą, że jesteśmy idiotami. Anna wyszła z sądu z wyrokiem, ale także z czymś jeszcze, z determinacją, by udowodnić swoją niewinność. Nie dla siebie, dla pamięci wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek wybierali dobroć pomimo własnego cierpienia. 3 tygodnie po procesie młoda dziennikarka Magdalena Wiśniewska pracowała nad artykułem o ubóstwie w Krakowie. Rozmawiała z ludźmi żyjącymi na marginesie, zbierała historie, próbowała zrozumieć mechanizmy wykluczenia społecznego. W jednej z najbiedniejszych kamienic natknęła się na małego Tomka. Chłopiec siedział na schodach, trzymając w rękach kawałek papieru. Gdy Magdalena zapytała go o jego sytuację, Tomek opowiedział jej swoją historię. O chorej mamie, o głodzie, o kobiecie, która dała mu swój ostatni chleb.
Jak nazywała się ta pani? Zapytała Magdalena, czując, że natknęła się na coś ważnego. Nie wiem, odpowiedział Tomek, ale była bardzo dobra. Płakała, gdy mi dawała ten chleb. Myślę, że była tak samo głodna jak ja. Gdy Magdalena poprosiła o więcej szczegółów. Data, miejsce, opis kobiety, wszystko się zgadzało z tym, co przeczytała w protokole sądowym sprawy Anny Kowalskiej. Następnego dnia dziennikarka pojechała do piekarni. Piekarz, gdy usłyszał dokładny opis sytuacji, przypomniał sobie wszystko wyraźnie. Tak, to była ta pani, powiedział. Pamiętam, bo to było bardzo wzruszające. Dała mi wszystkie swoje pieniądze. Brakowało jej tylko 50 groszy, ale i tak jej dałem ten chleb. Potem widziałem przez okno, jak dała go dziecku przy kościele. Dziwna sprawa. Sama była głodna, a oddała jedyne jedzenie. Magdalena poczuła, że jej serce bije szybciej, ale to nie był koniec śledztwa. Postanowiła sprawdzić alibi prawdziwego złodzieja. Zaczęła od bratanka właściciela sklepu, świadka, który obciążył Annę. Po kilku dniach wytrwałych pytań mężczyzna się załamał. Nie mogę już z tym żyć, powiedział. To nie była ta kobieta, to był mój znajomy Jarek. Wujek kazał mi zeznawać przeciwko tej pani, bo ona wyglądała na bezbronna. Mówił, że nikt nie uwierzy biednej kobiecie przeciwko uczciwemu przedsiębiorcy. Prawda była jeszcze gorsza niż przypuszczała Magdalena. Właściciel sklepu i jego krewniak ukradli towar sami. To była inscenizacja mająca umożliwić im oszukanie ubezpieczenia. Anna była kozłem ofiarnym, przypadkową ofiarą, którą wybrali, bo wyglądała na bezbronną. Magdalena napisała artykuł, który wstrząsnął miastem. Skazana za dobroć, jak sąd ośmieszył kobietę, która oddała ostatni chleb głodnemu dziecku. Artykuł ukazał się na pierwszej stronie największej lokalnej gazety. Historia Anny rozprzestrzeniła się jak pożar. Mieszkańcy Krakowa byli wstrząśnięci. Nie tylko niesprawiedliwością wyroku, ale przede wszystkim sposobem, w jaki sędzia Nowak potraktował kobietę, która dokonała aktu czystego miłosierdzia. Wyśmiał ją za to, że była dobra, pisali ludzie w internecie. Zrobił z jej miłosierdzia pośmiewisko. Protesty przed sądem zaczęły się następnego dnia. Ludzie przynosili chleb, symbol solidarności z Anną. Ostatni chleb dla dziecka to nie przestępstwo, to człowieczeństwo, głosiły transparenty. Sędzia Nowak próbował bronić się w mediach. Działałem zgodnie z procedurami, mówił. Nie mogłem wiedzieć, że oskarżona mówi prawdę.
Ale ludzie pamiętali jego kpiny, jego szydercze śmiechy, sposób, w jaki ośmieszył kobietę za dobroć serca. W międzyczasie prawdziwi sprawcy zostali aresztowani. Anna została całkowicie oczyszczona z zarzutów, ale to nie wystarczyło. Społeczność Krakowa domagała się przeprosin. Domagała się sprawiedliwości dla kobiety, którą system skrzywdził podwójnie. Najpierw oskarżając niewinnie, potem wyśmiewając za cnoty. Sędzia Nowak został zawieszony w czynnościach służbowych i postawiony przed komisją dyscyplinarną. Ale najgorszą karą była dla niego świadomość, że cały kraj poznał go jako człowieka, który wyśmiał miłosierdzie. Anna stanęła przed tym samym sądem jeszcze raz, tym razem, by usłyszeć oficjalne przeprosiny. Nowy sędzia, Anna Kowalik, wypowiedziała słowa, które zostały zapamiętane na długo. Pani Kowalska, w imieniu polskiego wymiaru sprawiedliwości składam pani najszczersze przeprosiny. Nie tylko za niesprawiedliwy wyrok, ale przede wszystkim za sposób, w jaki została pani potraktowana. Jej akt poświęcenia ostatniego chleba dla głodnego dziecka powinien być przykładem dla nas wszystkich, a nie źródłem kpin. Anna przyjęła przeprosiny z godnością, ale gdy wyszła z sądu, czekał na nią mały Tomek z bukietem kwiatów zebranych na podwórku. Dziękuję pani, powiedział. Za chleb i za to, że pokazała mi, że na świecie są dobrzy ludzie. Anna uklękła i przytuliła chłopca. W tej chwili wiedziała, że wszystko, przez co przeszła, miało sens. Jej historia stała się opowieścią o tym, że dobroć zawsze zwycięża, nawet jeśli musi przejść przez piekło, by dotrzeć do światła. Historia Anny Kowalskiej została zapisana w annałach polskiego wymiaru sprawiedliwości jako przypomnienie, że za każdym wyrokiem kryje się człowiek, a za każdym człowiekiem historia, która zasługuje na szacunek i zrozumienie. Kilka miesięcy później w piekarni, gdzie Anna kupiła swój ostatni chleb, wisiała tabliczka. W tym miejscu jedna dobra kobieta oddała swój ostatni chleb głodnemu dziecku. Niech jej czyn przypomina nam, czym jest prawdziwa człowieczość. A sędzia Nowak pracuje teraz jako urzędnik w małym miasteczku, daleko od Krakowa. Czasami, gdy widzi głodne dziecko na ulicy, wspomina kobietę, którą wyśmiał i zastanawia się, czy sam byłby zdolny do takiej ofiary. Historia Anny nauczyła całą Polskę, że sprawiedliwość to nie tylko litera prawa, ale przede wszystkim zrozumienie dla ludzkiej godności. I że czasami największe zło nie tkwi w tym, co robimy, ale w tym, jak traktujemy tych, którzy robią dobro.